Nie, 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 nie. Nie mogę sobie poradzić. Poniedziałek, 10:03, 10:03. Nie mogę sobie poradzić z samego rana. Nie mogę sobie poradzić z tym, że co, dzisiaj mam nie nagrywać? Przez 3 lata nagrywasz codziennie, dzień w dzień. Czyli każdego dnia myślisz o tym, żeby coś nagrać, że coś musisz nagrać. Kiedyś to było tak, że przypominałem sobie mniej więcej, co godzinę, powiedzmy, Marcin, coś tam nagrać, coś chwilę nagrać, coś nagrać, coś nagrać. To nie jest tak, że idziesz, nagrywasz film, jedziemy na park trampolin, strzelam, albo tylko na skatepark i poświęcamy godzinę czasu na nagrywanie. To jest cały dzień, czyli ta kamera, tą kamerę trzymam cały czas, po prostu cały czas ze sobą, to jest moje narzędzie pracy. I teraz mam z tego zrezygnować tak szybko, tak nagle, mi jest tak ciężko, po prostu nie wiem z samego rana co robić. Albo muszę sobie znaleźć jakieś inne zajęcia, albo cokolwiek innego. Zwłaszcza, że od jakiegoś czasu, nie wiem, od 2 miesięcy mam taki, nie wiem, czy to widać na filmach, mam większy power. Był taki moment, gdzie mi się nie chciało trochę nagrywać, troszeczkę. No ale teraz mam nagrywać tylko 3 razy w tygodniu? Ale zaraz, zaraz, nie nagrywać, tylko publikować. Wczoraj opublikowałem, dzisiaj jest poniedziałek, wczoraj opublikowałem, czyli w niedzielę opublikowałem film z piątku i soboty. I wyszedł 17-minutowy. 17 minut, gdzie ciąłem, ciach, ciach, ciach. Tak zrobiłem film z 40 minut, czy tam z 50, że po prostu już nie miałem co w zasadzie uciąć. No muszę, i nie, ja i tak powyrzucałem. Niektórych elementów nie wstawiłem. Po prostu za dużo. 17 minut to jest też za dużo do oglądania i to widzowie też mi powiedzieli. I ja o tym doskonale wiem. 10-12 minut to jest taki czas, którego ja się trzymam. Nie miałem z czego ciąć, ja nie miałem gdzie muzyki wstawić, bo jak jest taka szybka akcja, ciach, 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 to po prostu muzyki nie wstawiam. Dzisiaj jest poniedziałek. Albo pomyślę nad tym, żeby były jakieś fajniejsze ujęcia. Na pewno muszę coś ze sobą zrobić, to jest pewne. Muszę sobie czas po prostu zorganizować inaczej. Jest tyle tematów, o których nie powiedziałem, między innymi te słuchawki, po prostu bajka. Słuchawki są bajka. Nie powiedziałem też o tym, jak może nie straciłem jakieś chyba 450 zł czy 500, bo wydałem na oprogramowanie 2 lata temu. Crazy Egg. To jest oprogramowanie snapshoty, czyli ze sklepu. Właśnie, zaraz idę do pracy. <laughs> Muszę iść, nie wiem jak pójdę. Ze sklepu robi zdjęcie, gdzie kto jak chodzi, czyli którędy, czy wchodzi na tą stronę, wiesz o co chodzi, takie śledzenie, ale to jest normalne. To wszystkie sklepy tak robią, nawet są takie usługi, że wideo, po prostu żeby widzieć zachowania konsumentów. To nie jest nic Nielegalnego. To jest absolutnie legalne, to jest normalna rzecz i w zasadzie powinno się takie rzeczy analizować, żeby wiedzieć, gdzie, jak chodzi konsument, klient, czy podąża tutaj myszką, czy tam, czy wszystko jest czytelne i tak dalej. No i ten Crazy Egg właśnie służy do tego, żeby mi coś tak pokazywać. Nie zainstalowałem tego, zresztą widać doskonale, że jest 0 zdjęć w ostatnim tygodniu i tutaj, no tak, że 0 tych snapshotów. Zamówiłem sobie to oprogramowanie chyba 2 lata temu, albo rok temu, żeby zarejestrować, to trzeba było podać numer karty i ja nie wiedziałem o tym, a tam mi ściągnęło kasę. Pomiędzy 400 a 500 zł, czyli to było 100 dolarów, coś tam, coś dolarów. No i ja myślałem, że później to odznaczyłem, że już nie chcę tego. I ja patrzę w styczniu, po prostu wyciąg, a tam 450 zł mi wcięło, no nie? Czyli wydałem łącznie mniej więcej 1000 zł na oprogramowanie, którego po prostu nie używałem ani razu. Nie zainstalowałem, bo tam było coś tam, jakieś problemy. Wiesz, dużo, dużo czasu potrzeba było na to, no nie? Ale teraz Marcin ma dużo czasu i teraz może właśnie iść do pracy i się zająć sklepem. Nie iść, tylko kuśtykać. Ale mam dobry humor dzisiaj. A ty? Czekam, jak Sony pokaże nowy aparat, 6700 albo 7000. Ale słuchaj, właśnie, co zrobili? Co pokazali? Zobacz, że w jednym momencie ileś firm powrzucało Xperia 10, Xperia 10, wszystkie, zobacz, kolejny, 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 kolejny kanał, same Xperia 10, wszystkie 2 godziny temu. No i dlaczego tak się dzieje? I w ogóle dlaczego nagrywam tak, w ten sposób, ze światłem, a nie pod światło? Dzieje się tak dlatego, że jest embargo, czyli dostają firmy czy różne kanały wcześniej dany produkt, ale słuchajcie, dopiero możecie opublikować recenzję przykładowo o 10 godzinie w poniedziałek, dzisiaj. I właśnie tak to wygląda, czyli dostają wcześniej do testów produkty, nagrywają tam, nie wiem, tydzień, 2 tygodnie, nawet wcześniej, ale publikują dopiero wtedy, kiedy <laughs> mogą. I stąd akurat pojawił się ten nowy telefon, a ja szukam, w ogóle szukam aparatu dla Miłosza. No dobrze, to dzisiaj sobie porozmawiamy o ciszy, a dokładnie słuchawki Sony XT czy MX1000 MK3. <laughs> Taka nazwa. Trudna. Trzecia wersja tych słuchawek bezprzewodowe, czyli na Bluetootha. I co najważniejsze, pierwszy raz kupiłem słuchawki z redukcją szumów. I po prostu jak zakładam, to nic nie słyszę. No może trochę, wiesz, przesadzam, ale generalnie, naprawdę. Kupiłem je 2 tygodnie temu, mam je od 2 tygodni. Jestem pod tak dużym wrażeniem tych słuchawek, że mówię, przetestuję i dopiero powiem, jakie są moje odczucia. A są po prostu fenomenalne. Nie tylko moje, tylko moich różnych znajomych. Każdemu, komu daję, to po prostu rewelacja. Jedziesz w samochodzie, cisza. Oczywiście jako pasażer, nie? W domu cisza. Wszystkie szumy, które... Ptaki, wiatr, ulica.
Ktoś idzie. Słyszę, że ktoś po chodniku idzie. Wiatr, rozmowy. Ktoś z tyłu, jakaś kobieta idzie na obcasy, słyszę. Samochód przyjechał. Idzie kobieta, tak. To wszystko to normalnie jest słychać. Zakładając te słuchawki, jest cisza. No dobry jestem, przyszedłem do pracy i nie wyłączyłem ostatnio światła, jak byłem. Nieźle. Oglądasz mnie od dawna? Pamiętasz moje studio? Nie studio, kuchnię. To były początki budowy właśnie tej dużej kuchni. Słuchaj, to jest ile? Szerokość jest 1,75 m, tak? Czy 1,5 metra? Coś takiego, czy albo 1,25 m. 1,25 m, zobacz, jaka szeroka była ta kuchnia wtedy wybudowana. Konstrukcja podłogi była taka, szły tutaj profile, później właśnie tutaj OBS i na to płytki, a pod spodem szło odprowadzanie wody i przewody. Obecnie kuchnia wygląda tak i w zasadzie nie ma co pokazywać i tego się wstydzę. I to chcę zmienić i to zrobię, tą zmianę w tym roku. Na razie z kuchni wyniosłem puchary. To są puchary właśnie za piłkę nożną, zagranie. Tutaj nie chodzi tylko o posprzątanie tego, chociaż no też, powiedzmy, że też. <laughs> Widzę, że kwiatki nie przetrzymały zimy. Tam są dziury, które muszę je załatać. I słuchaj, i ogólnie po prostu coś muszę tutaj zrobić. Jakiś pomysł na ścianę, jakieś może trendy jakieś najnowsze. Na pewno to zostaje, to jest bardzo fajne, to mi się podoba. Tutaj tamte meble też zostawię, no bo szkoda mi ich. Ale wystarczy, dosłownie niewielki koszt, ta ściana i to wszystko zmieni. Zrobienie tej ściany w jakiś sposób wszystko pozmienia. Przeglądam najnowszy trend, jeżeli chodzi o aranżację kuchni i wykończenie. Jest dużo bieli. A ja, widzisz, nie chcę za bardzo bieli. Takie też kolory, to są ciężkie, to nie są jakieś neutralne kolory. Coś, może coś w tym stylu. No bo teraz tak, tu jest drewno. Aczkolwiek to drewno to tak nie bardzo, nie jest takie bardzo ważne, bo nie jest aż tak bardzo widoczne. Blat jest taki. Czyli taki imitujący, jest ciemno-szary. No tak, ciemno-szary jest. I on tak imituje co, ścianę jakąś. I dlatego pytanie jest takie, co tutaj zrobić, żeby, czy połączyć to takie drewno, czy w ogóle to drewno tutaj z tym. W jaki sposób? Jeszcze muszę tylko w pracy, koło pracy posprzątać, bo ktoś, ale kiedy to było? Nie, to się przykleiło. Ktoś tutaj rozwalił. I muszę teraz sprzątać. Ja tego zmywać nie będę, mam nadzieję, że deszcz spadnie. I wszystko umyję. Idę, Kasia po mnie przyjeżdża, po chorego. Już nie będę wracać na piechotę. A co ty, Marcel, w szkole jakąś nową grę wyczaiłeś?
Mhm. Ale i tak gram w Brawl Stars. I tak, Brawl Stars mi się chyba nigdy nie znudzi.
Zrobiłem sobie dziurę.
W czym?
No nie, bo mam dziurę ogólnie w bucie i zrobiłem sobie skarpetki.
I widać i paznokcia ci widać.
Skarpetki, no. Dlatego muszę kupić nowe buty. Akurat te, slipony. Takie bez sznurówek.
W górach miałem problemy z dronem, ale może problemy wynikały z tego, że było zimno, więc zobaczymy, czy tutaj się przelecę. Dzisiaj jest plus 6 stopni, więc jest bardzo dobrze. Albo 7 nawet. Mam problem w ogóle z kartą. Odpaliłem drona i jest. I słuchaj, spróbowałem i nie wiem, czy mi się udaje, ale chyba tak. Transmisję na żywo. Na razie robię to na kanale Mazur na żywo i tam takie rzeczy mogę wstawiać, ale bezpośrednio z drona leci transmisja na YouTube'a. Tak mi się wydaje. Muszę to po prostu zaraz sprawdzić. Nie wiem, czy w ogóle tam coś słychać, jakieś dźwięki, czy też nie, ale sama w ogóle na GoPro, którą też mam, Miłosz gdzieś tam jest, którą też mam ze sobą, też, cześć, też można prowadzić transmisję bezpośrednio. Także to może być może to być coś w ogóle fajnego, coś, co będę w tym roku wprowadzać, zobaczymy. Ja mam tutaj perłę z drużyny, który sprawdzi mi, czy w ogóle jest ta transmisja.
No niby jest to, tak?
A weź wideo. A no, może to być, wiesz co, wcześniejsze. Kurczę.
No to jest jakby wyświetla się, że jest na żywo.
Ponieważ dużo wrzucam na swój Instagram, na Insta Stories Marcin Mazur, postanowiłem jakby go jeszcze bardziej bujnąć, <laughs> może się uda bardziej. Dużo rzeczy tam wrzucam, ale jest też konkurs. Na Instagramie moim jest konkurs. No właśnie, trzeba wejść, follow i odczytać wiadomość. 10 nagród dla 10 osób o wartości 20 zł. Każda nagroda w weekend, rozwiązanie konkursu na Instagramie.
Na niebieski.
Zmontowałem w międzyczasie twój film.
Jaki? Z czego?
Z plasteliny.
O, to fajnie.
Marcel, ja idę na chwilę z Tomkiem.
Jutro naleśniki na śniadanie.
Jutro weźmiemy pączki na śniadanie. Bo to jest tłusty czwartek.
No wiem, przecież wiem, że jest tłusty czwartek.
Dzień dobry wieczór.
Dzień dobry. Przecież wiem, pa.
Pa.
Że tłusty czwartek.
Przyszedłem specjalnie tutaj w to miejsce z Tomkiem. Jak robiłem dzisiaj live'a, wracałem ze skateparku, bo skatepark jest tutaj, 50 metrów stąd. I po tej drodze często jeździ Miłosz, jak wraca na hulajnodze. I była dzisiaj taka sytuacja na live'ie, na kanale Mazur na żywo, jak prowadziłem live'a, właśnie to było zarejestrowane. Mianowicie idę z tym telefonem i obok mnie jedzie Miłosz tutaj, jedzie samochód z tyłu za nim, tam taki starszy dziadek, trąbi i ja na Miłosza, wiesz, że dlaczego jeździ po ulicy. Ale nie zauważyłem, jak stał chłopak, tam są samochody, tam w tym miejscu stał. Ja specjalnie tutaj jestem odwrócony w tą stronę, bo zaraz do czego dojdę. Tomek, bo Tomek jest kamerzystą. Chodziło o to, że ten chłopak się zatrzymał na środku ulicy, wiesz Tomek? Zatrzymał się na środku ulicy, przed tym, on był tam z fajeczką i tak stoi, no nie?
A ten samochód się zatrzymał. Nie wiedziałem, że chodziło o to, że on zareagował jakby na Miłosza, że tamten zatrąbił na Miłosza. No i teraz pytanie, Tomek. Ja byłem w ogóle na niego, mówię, co ten gościu? Stanął na środku i co on robi, tak? No, jak wiesz, jak wariat, tak? Zatrzymał się, tak jakbym wyszedł na środku. No i teraz, Tomek, czy Miłosz może jeździć po tej ulicy? I ten tak?
Może. Może.
Dlaczego?
No bo nie może jeździć po drodze rowerowej, a nie po chodniku.
Nie, bo nie, na hulajnodze nie może jeździć po ulicy. Tylko wiesz co jest? Zobacz. Ten znak. Prawdopodobnie ten znak, tak jak ten chłopak powiedział, on ma wielkie znaczenie. Czyli, że można tutaj jeździć, rozumiesz? I można chodzić, rozumiesz?
Mhm.
I bo on mówi do niego, to i ten, tak, żeby spojrzał. Ja patrzę, fakt, ja nie widziałem tego znaku. Tak samo myśleliśmy, co nie wiemy, jaka tu jest ulica. Ten znak oznacza prawdopodobnie, muszę to sprawdzić, że tutaj po prostu można jeździć i można chodzić, tak? Bo to jest strefa, tak?
Nie no, jest zakaz niby chodzenia.
No nie, to jest koniec. Koniec tej strefy. Czyli tutaj można chodzić. Oczywiście tam już dalej nie. Ale przed tym znakiem tutaj jest jeszcze strefa jaka? No trzeba było sprawdzić, tak?
Nie mam pistoleto!
Ale tak, Tomek, ty szukasz tego, piątka.
No pistoleto szukam. No nie mam pistoleto. Ja...
Gramy teraz...
No nie.
W oficjalnym meczu przegrałem, dostałem straszne baty od Tomka, dwa mecze przegrałem, a teraz jest mecz towarzyski, Polska-Argentyna, wygrywam póki co 1-0, a Tomek szuka najlepszego polskiego strzelca obecnie, czyli piątka.
Pistoleto!
Witam dzisiaj kolejny dzień wypoczynku, weekendowego wypoczynku nad morzem. Wczoraj zakończył się prawie że tragicznie z dwóch powodów. Po pierwsze, Miłosz był w szpitalu na szyciu, a po drugie, kiedy wczoraj nagrywałem vloga, to telefon mi się zamoczył. Trzymałem go nisko.